No hejcie się, witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony AsCyś, to jest kolejny materiał z gry Days Gone. I w tym odcinku zrobimy sobie taką jedną, dwie misje, które są, już wam mówię, łowca obozów wypadkowych, czyli to zrobimy sobie może i łowca obozów łupieżców sobie zrobimy, no ale zobaczymy. Jeszcze mamy koniec świata, co jest praktycznie mało zrobione. I jeszcze mamy przeżycie to nie życie, co nie? Dobra, także pospaliśmy, wszystko jest gotowe, mamy pełną amunicję, mamy motocykl zatankowany do pełna, także mam nadzieję, że sobie poradzimy i że żadnych innych kłopotów nie będzie, co nie? Mam nadzieję, że gierka będzie chodziła dobrze, że nic nie będzie ani lagowało, ani nic w tym stylu.
Rick, jak się masz?
Motocykl.
Hej, Damon, jak tam rynek broni, radzisz sobie?
Tak, siema, siema. Mogę jeszcze się gdzieś teleportować? No tylko tu jeszcze mogę najwyżej, dobra, no to chodźmy sobie. Ajajaj. Ale okej, im szybciej, tym lepiej. Raz jest łatwo, raz jest trudno, ale ważne, że jakoś to idzie i dajemy radę. Czy będę robił grę na 100%? Nie wiem, zobaczymy, ale myślę, że raczej tak. Także jeszcze trochę tych odcinków będzie na tym kanale. Dobra, jeszcze wiecie co, jest taki problem, że mam mało paliwa, a nie wiem, czy ja dojadę, jak mam tyle paliwa, także sobie się bym zatankował, o ile jeszcze mogę.
Otwórzcie już!
Czekaj, gdzie ja tu mogę zatankować? Aha, tam, dobra. No ty raczej chyba misji dla mnie nie masz, co nie? A, dostępne zlecenie, no tak, z Ricky możemy sobie pogadać.
Twój motor? Tylko czegoś szukam.
No dobra, dawaj to i zatankujmy sobie, dobra.
Potrzebujesz naprawdę sporo paliwa.
No to co, jedymy teraz.
Dobra.
Tak na spokojnie, powoli, powolutku. Tak, jak już wiecie, to mam akacza zamiast strzelby, bo akacz jest w miarę okej. Póki co, no właśnie, jak ja jeżdżę. Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
No, daleko też nie mamy, to jest plus. Ej, co się stało? Nie wiem, dziwne. O, jak ja nienawidzę takiego czegoś, że mi coś tak... Nie wiem, dziwnie laguje. Dobra, tak.
Muszę oczyścić ten obóz. Banda morderców i złodziei. Nie mogę pozwolić im prysnąć. Jeden załatwiony. Ilu was tam zostało? Co?
Gdzie? Wow, wow, wow!
Ogień osłonowy!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Gdzie? Gdzie? No głupi wilk!
Nie tym razem!
O ty! Dobra, zabita.
O cholera! Idź się! Idź się!
Nareszcie. Jak wam się podoba? Podoba się, jak ktoś wali do was?
No.
Co wy na to?
Zabił ich! Po wszystkim!
Więcej nabojów.
Wow.
Cholera, mało nabojów.
Co ty nie powiesz? O! Noż. Głupie wilki, no. To mnie tu strzela, ty. I skąd niby? No gdzie ty jesteś?
Jazda z tym. No chodź, ty pieprzony morderco.
Dobra.
Ej, wychodź! Jak wyjdziesz, to pogadamy! Zobaczymy, czy dojdziemy do jakiegoś porozumienia.
Ilu straciliśmy?
Dobrze nam poszło.
Leży!
Patrzcie! Do dupy ma tę broń!
Ognia!
Dobra. Wow! What the hell? Ty.
O, mięso.
Dobra, dawaj. Skurujemy przy okazji, ale to jest chore. Głupie wilki, no.
Tu jestem.
Już tylko jeden.
Tu jesteś? Nie, gdzie ty jesteś? Czekaj. Tu jest gnój.
Trafił mnie!
No patrz, skurczybyk.
Koniec.
No nie!
I co wy na to? Nie? Fajnie? Podobało się zabawa? Fajnie? Zasrani mordercy. Dobra, gdzie?
No szybciej to kurwa ładuj!
Tego Właśnie teraz!
Pieprzone wilki, kuźwa, no. Ech, kurde mole. Masz coś?
Przyda się.
Kurwa, no niezbyt. Mogę tu jeszcze... No mało, ale zawsze coś. Pieprzone wilki, no.
No.
To jest chamstwo, normalnie to jest chamstwo, serio.
Wykorzystam to.
Kto by się spodziewał, żeby mnie tu wilki... Weź to zamknij lepiej.
Dobra.
Chyba nie chciałbym, wiecie, zbytnio ryzykować.
Obóz wypadowy, czyli jeszcze trzeba coś tam porobić, widzę, a to nie koniec. Dobra, chodźmy. Chyba wszystkich jeszcze nie zabiłem, wiecie? Coś sam słyszę jeszcze. Tylko nóż mam. Ja. Dobra, jakoś sobie... Tam coś niby. Kurde, mole makarony, tia. Dobra, dawaj złom.
Więcej złomu.
No, tylko mnie niech ktoś zaatakuje, co nie? No to pożałuję. Dobra, tu chyba coś... O, mamy. Mamy, dobra, ale nie, nie, nie. A tu coś mamy? Wszystko się przyda, nie mówię, że nie, ale na pewno, a tym bardziej złom się przyda. Ej, mamy 20 złomu. To ja już mogę 20 złomu zebrać. Okej. No, chyba dobrze. Tu, tam coś jest jeszcze. Nie wiem, no. Oskurujmy cię, sprzedamy, zarobimy. Też niby coś fajnego. Dobra, dobra. Tu kolejny wilk. No jeszcze mi motor przewrócili. No co za debile, no. Dobra, dobra. Dobra, chodźmy, szukajmy ten. Tego czegoś niby. Tu gdzieś to musi być, jak się nie mylę. No. Nie.
Ale co? Coś mam, ale co? I gdzie to jest? A bo ja wiem, panie, nie wiem. No tu na pewno nie ma. Coś, wiem, że coś szukamy, tylko nie wiem co. Chyba ten włas. O, właśnie to szukałem.
No jest. To do środka.
No, oczywiście, wiadomo, co nie? Ajajajaj, i w ogóle godzina jest, nie wiem, 12:30, co nie? A ciemno jak... Nie powiem gdzie. No. Dobra. I tutaj.
Co my tu mamy? Mapa. Tak jest.
Wow, gdzie 51%. Fajnie, fajnie, to mi się podoba. Okej, dobra.
O proszę, schemat.
Może być. Mamy tu łóżko. Dobra, łóżko jest to dobrze. Tu, zapiszmy sobie grę. Dobra. Chyba lecimy dalej, tak mi się wydaje. No. Come on, come on, come on. Dobra, zobaczmy dalej sobie. Dobra, tu wróćmy sobie do tego i obczajmy co i jak. Z tym Mikiem, Majkiem, Mikiem, no jak zwał, tak zwał, dobra. Motocykl, wróćmy do naszego motocyklu. Fajnie, że możemy więcej złomu nosić, to bardzo przydatne. Gdzie ten mój motor? A tu mam motor, o. Dobra, jesteśmy tu, a mamy tutaj. No to chodźmy tutaj. Tu są trzy takie ten, ale póki co nie trzeba robić. No aha, o, dobra, czekaj, to nie trzeba. Dajmy sobie szybką podróż, żeby nie było jakichkolwiek tam, wiecie, <laughs> problemów.
No, dawaj, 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 ładuj, ładuj, ładuj się, dobra. I chodźmy, chodźmy, porozmawiajmy z Ricky. A Ricky znajduje się w żelaznym obozie.
Otwórzcie już tę bramę!
W porządku. Otwieramy.
O, thank you very much.
Witaj.
Czy ja potrzebuję coś od ciebie?
Blair?
Tak, na pewno No, a dawaj amunicję.
Mogę ci jakoś pomóc?
Aha, o. Snajperka fajna, ale... Nie no, daj mi zaopatrzenie bardziej.
Tak, dobrze.
Tu, tu. No i dobra.
Dobra. Hej, do zobaczenia.
Dobra, ile mamy, tyle mamy. Niby nic, ale zawsze to coś. No.
Jak leci?
Tylko czegoś szukam.
Dobra, sprowadź.
Proszę, prawie jak nowy.
Dobra, tam naprawmy i zatankujmy.
Dobra, załatwione. Daj mi znać, jakby co.
A ty co ty chcesz?
Dick, przyjechała jakaś grupa mężczyzn, strzelali w bramę, a kiedy ich nie wpuściliśmy, odjechali.
Ach, kurwa. W jakim kierunku?
Jakoś na zachód, ale niedaleko. Rozbili obóz na północ od Eden Hill. Myślę, że mogą wrócić, więc chciałabym, żebyś pojechał na zwiad.
Dobra, luz, spoko, zajmę się tym.
Dzięki, Dick.
No dobra, włóczęcy przy Eden Hill One.
Potrzebujesz czegoś?
Tylko się rozglądam.
Nie. Pokaż mi mapę, gdzie on tutaj. Aha, no to niedaleko. No dobra. Ej, a co tu jest? Co to jest to? Aha, to jest ten, dobra, dobra, kumam. No dobra, chodźmy, chodźmy, zobaczmy, obczajmy mniej więcej co i jak, żeby nie było jakichś tam problemów. Mam nadzieję, że mnie to i dobrze słychać. I oby tak było, może i nawet. No, niestety, z racji tego, że przez pracę, a jest początek roku i jest dużo, dużo pracy, nie mam czasu na nagrywanie zbytnio, także no, też jakby musicie mi wybaczyć, no niestety. Ale ile mogę, to tyle będę po prostu nagrywał i wrzucał, bo widzę, że z Days Gone'a wam się odcinki podobają, co mnie to bardzo, bardzo cieszy. Patrz, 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 patrz.
Jak ci się podoba?
<laughs> Jezu. Okej.
Chłopaki, tylko na tyle was stać.
Okay. Ja pięciu, ajajajaj. Nie.
Oj.
Nie. Nie.
Dobra, Diki, jestem przy Eden Hill.
Nie.
Włóczędzy wciąż tu są.
Ale jaja.
O, wkrótce się przekonamy. Deacon, bez odbioru.
Aha. Mogę? A twórzmy sobie lepiej. Lepiej stwórzmy, żeby nie było. I jeszcze jedno, okej, dobra. A tu mogę tworzyć? Nie mogę. No daj mnie to. Dobra.
Chłopaki, myśleliście, że tak tu wpadniecie i sobie postrzelacie? A, chyba czas, żebyście się stąd zabrali. No dobra, do roboty, a?
Dobra.
Nareszcie.
Wow! Kurde! A, tu jesteś.
No bez jaj, przecież starczy na więcej.
Okej. No i co?
Ilu was jeszcze jest? A, to tyle? Nie, szlag by to, jeszcze jeden.
No tylko gdzie on jest?
Kuźwa, za mnie noc zastanie.
To świrusy! Cholera, nie mógł daleko uciec!
Tu jest.
Świrusy! Żryj to!
No dobra, to już chyba wszystko.
Ulala, udało się, nice. No to wracamy. Mamy nowy punkt umiejętności.
Dobra. Czas się odezwać i dać znać Riki.
Deacon? Jak poszło?
No, jak poszło. To w miarę dobrze, tylko że ciemno się robi. I to jest taki... No, nie lubię, jak się w grze tak zbytnio robi ciemno. No, to zależy przy jakiej i w ogóle, ale no, wiadomo, o co chodzi, no. <laughs> Ale dziękuję wam i tak bardzo za oglądanie, bo jestem mega wdzięczny.
Czas się odezwać i dać znać Riki.
Naprawdę to z głębi serca bardzo motywuje do nagrywania i w ogóle.
Deacon? Jak poszło?
Załatwione. Nie będą już ostrzeliwać żadnych obozów.
Uff, dzięki Bogu. Dam znać Żelaznemu. Wiesz, oby tak dalej, a nawet się nie obejrzysz, jak zostaniecie z Mike'iem najlepszymi kumplami.
Spoko loko.
Panik.
Dobra, czekajcie, mogę ten kupić? Mogę, dobra. Kupmy, lepiej kupmy sobie. Tun, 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 dobra, tu z tego tyle. Weźmy jeszcze ten motocykl, chociaż byśmy mogli naprawić.
No to do zobaczenia.
Tutaj. I co tu jest? Brak.
Mam nadzieję, że kupujesz.
Ej, co słychać?
Dobra, przyprowadź, naprawmy i jeszcze zatankujmy.
Proszę, prawie jak nowy. Chyba sporo papierosów teraz, co? Na razie, Dick.
Dobra, jeszcze zobaczmy sobie umiejętność. Co tutaj mamy? Najbardziej mamy w to, jak ja widzę, no. A tutaj mamy, co ci nie zabije, cię wzmocni. Okej, no niby też fajne. Ale chyba w to pójdę. Dlaczego? Bo tak, bo chcę po prostu i tyle. <laughs> No właśnie. Dobrze.
Dobra, moi drodzy, ja myślę, że to co, no to będzie chyba już na tyle, już nam mało zostało. Chyba że coś jeszcze przyjdzie tam nam z tego, zobaczymy. W kolejnym odcinku zrobimy to sobie, na pewno to. A to z tym zobaczymy. Także moi drodzy, ja myślę, że to już byłoby na tyle i dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Widzimy się w kolejnym materiale, także hej, cześć i na razie.